Cześć, mam dwadzieścia pięć lat, a w paznokcie bawię się już jakieś siedem osiem lat, więc sporo. Zrobiłam jeden kurs stacjonarnie z przedłużania owal plus kwadrat plus manicure kombinowany sześć lat temu, ale nic z niego nie wyniosłam, bo wszystko wcześniej już wiedziałam. sześć lat temu, no, były już porządne kursy. Były już porządne, ale nie było ich tak dużo jak teraz i więc było ciężko może trafić na porządny, taki fajny, pełny kurs. Mam także kurs online u Pauliny Pastuszak z pracy, z pracy na sobie oraz wasze doszkolenia z pracy z szablonami i hybrydę. Oglądam bardzo dużo filmików na YouTubie, TikToku, Instagramie, dlatego mam dużo wiedzy teoretycznej. Gorzej z praktyką. Bo robię tylko na sobie i ostatnio na mamie. Dlatego widzę błędy, które poprawiam metodą prób i błędów. Jestem nałogowym obgryzaczem i nie mam, yy, i nie ma dla mnie granic. Za dzieciaka ugryzłam do krwi, yy, robiąc nawet hyponychium. Ojojoj. Przez co później jest, yy, często miewałam zastrzały i palce bolały mnie tak, że nie mogłam niczego nimi dotykać. Współczuję, naprawdę. Tylko tak się zastanawiam, do czego to jest wstęp, czy będą jakieś paznokcie robione, czy coś malowane. Na tę chwilę ciągłe stylizacje w miarę mnie hamują, ale są dni, kiedy wracam do nawyków. To ja mam podobnie. To, to że teraz jakieś tam paznokcie mam na sobie, to, to faktycznie mniej gryzę, ale znowu skórki skubię, no bo miałam grubą rekonstrukcję robioną na, tej, na obydwu dłoniach. I no i ta skóra tak dość szybko wysycha, a nie oliwiłam oliwką. Więc jutro jak będę robiła challenge codziennowe pazy na lewej ręce, to będzie frezowane, aż wióry będą leciały, nie? Te skórki. Nic nie jest mi straszne, hybryda, że tipsy, moje paznokcie nie mogą mi się znudzić, bo wtedy zaczynam w nich grzebać, kiedy zobaczę jakiś defekt. Z tego powodu zawsze dużo musi mi się na nich dziać. Dzisiaj przychodzę z hardcorem. A dobra, ten wstęp był po to, żebyśmy wiedzieli, dlaczego tak dużo się na tych pazach dzieje. <laughs> Coś czuję, że na trzeźwo nie zniesa, ale dobra. Dobra, ja tam lubię, jak się dzieje na pasach. To mój pierwszy post tutaj i wiem, że mam braki w budowie na naturalnej płytce, ale że chodzi tylko o wzorek, to skupię się na nim. Od... Bardzo dobrze. To jest co chciałam, a co mi wyszło, a nie, że proszę mi powiedzieć, co mam zrobić lepiej w tych paznokciach, żeby były, lepiej się trzymały <laughs> na przykład. Proszę docenić tylko moje starania, bo zajęło mi to sześć godzin na jedną rękę. Wzór chciałam odtworzyć prak- praktycznie identyczny, ale nie podoba mi się twarz słońca, a w księżycu jest P, ponieważ na taką literkę zaczyna się imię mojego chłopaka. Jeśli nie ma jej w stylizacji, to robi mi dramę. Okej. Więc często gdzieś ją przemycam. Zaczęło się od tego, że kiedyś zrobiłam mu taką małą niespodziankę, żeby było mu miło i okazało się, że nieźle się yy, Wrzuciłaś sama siebie na minę. W każdym razie zrobiłam żel na naturalnej płytce, pomalowałam hybrydą, którą posypałam akrylem i na nim malowałam wzorki. Robiłam po dwie warstwy, żeby było wyraźne. Wyraźnie. Po dwie warstwy? Aha, może... O, dobra. Przez co są trochę wypukłe, ale w sumie podoba mi się taki efekt. Pędzelek obcinałam sama, ale nie, ale wiem, że przydałby się jakiś bardziej profesjonalny. Może, może polecić mi jakąś małą... Możesz polecić mi jakąś... Mm, to wzorów, jakie tu widzę, to taka igła by się przydała, albo liner dziewiątka od G M D L-a. O, igła to jest taki pędzelek cienki jak po prostu igła. Tutaj jak zobaczysz, ten pędzelek jest ultra cieniuteńki. Nie wszystko się nim da zmalować, bo jest po prostu bardzo cienki, więc do wielu rzeczy będzie ideolo, ale do innych rzeczy będzie bardziej przydatny liner dziewiątka, czyli ten pędzelek, który to czubeczek też ma ultra cieniutki, ale już podstawa jest tro-, troszeczkę grubsza, dzięki czemu on troszeczkę inaczej pręży, troszeczkę inaczej się za-, inaczej się zachowuje. Więc dla każdego co, co innego, dla takich cienkich jak włos linii, no to igła, wiadomo, bo najłatwiej i najszybciej. Ale liner dziewiątka jest takim też bardziej uniwersalnym pędzel-, pędzelkiem, któ-, którym też i, i tło zmalujesz, w sensie takim, że igłą będzie ciężko wyrównać tło, czy po prostu zakolorować tło na przykład. Pod sp-, pod spodem inspiracje, obie ręce oraz każda z osobna. Dobra, zobaczmy. Chciałaś coś takiego. Mhm. No dobra, to tutaj ewidentnie liner dziewiątka, sto procent tego zdobienia linerem dziewiątką zrobisz. Nawet igła nie będzie potrzebna, bo te kontury nie są aż takie cienkie. Nie są aż takie cienkie, żeby, żeby była ona potrzebna. I tak, sypałaś proszkiem akrylowym. No dobra. No wyjść, troszkę się zmieniłaś. Ogólnie wyszło. Obrysowanie gwiazdek to... P S. Obrysowanie gwiazdek to był koszmar. Jestem praworęczna, więc mimo, że nie jest idealnie, to jestem z tej ręki dumna. No ta, no to no jak lewą ręką to, to no, to bardzo przyzwoicie. Tu mamy prawą rękę. Myślę, że ten liner dziewiątka, chociaż ten pędzelek spo-, spoko robi linię, ale liner dziewiątka, jeżeli już chcesz zmienić pędzelek, to liner dziewiątka plus tutaj jeszcze mamy czarny i biały, przyda się bardzo. Art Paint Gele, te dwa, one są ultra mocno pigmentowane, a najlepiej w sumie, wiesz, no wszystkie mieć, bo z tego sobie pomieszasz też inne kolory. Jak będziesz miała liner dziewiątka plus, plus te Art Paint Gele, to takie wzory, ta, takie wzory. Nie, nie będziesz w ogóle musiała sypać proszkiem akrylowym, nie? No i wtedy będzie fajna, gładka powierzchnia i nie będziesz się martwiła, że będziesz miała chropowate linie.
No wyszło. Wyszło mimo wszystko, nie?